No i cześć, cześć, witam Was serdecznie, witam Was w końcu z mojej zimowni, mogę Wam w końcu pokazać, jak zimuję rośliny w środku. Wiem, że długo to obiecywałem, ale nie było po prostu możliwości nakręcenia tutaj wideo, bo było bardzo mało światła, nie było słońca, na dworze mam głównie deszcz i ponure, a dzisiaj proszę, jaka niespodzianka, trochę światła słonecznego. Dzisiaj piękny słoneczny dzień, mamy 27 grudnia, prawie że zbliża się nowy rok. No i właściwie można powiedzieć, że 1/3 zimowania już za mną, ale jeszcze te 2/3 zostały. Także roślinki u mnie sobie siedzą w domu, w pomieszczeniu gospodarczym, które na szczęście miałem, bo gdyby nie ono, oj, to bym miał duży problem. Pomieszczenie gospodarcze to jest zwykłym pokojem po prostu, które wykorzystuję na razie jako pomieszczenie do magazynowania różnych rzeczy, a w nim właśnie zbudowałem sobie taki stelaż z profili do karton gipsu i na to nałożyłem folię, po to, żeby sobie móc tu zraszać i żeby nie leciało to na dom, żeby też za szybko ta wilgoć się z tej części nie wydostawała. Z drugiej strony ta folia trochę też światła odbija z powrotem z okna, które mam właśnie tutaj, czyli naprzeciwko okna sobie to wszystko zrobiłem. Plusem też pomieszczenia gospodarczego mojego jest to, że mam tutaj zwykły beton, pod spodem jest piwnica i jak coś mi się tu wyleje, czy podlewam, nie muszę zwracać na to uwagę, że mi się coś gdzieś tu wylewa, bo mam zwykły szary beton, jeszcze tu jest niewykończone i dzięki temu mogę sobie śmiało podlewać, nie ma tragedii. Pomimo tego, że trochę światła wpada, doświetlam tutaj, bo bez tego doświetlenia byłaby tragedia. Słońca jest bardzo mało, w kolejny rok taki. No i tutaj to, co widzicie, to są grąledy po 50 W. Zrobiłem je sam, wykorzystując takie stare radiatory z serwerów. I to jest taka wszystko prowizora, ale działa, nie trzeba wentylatorów, one same oddają ciepło. Moc tego oświetlenia, no właśnie, te grąledy, które tu widzicie, mają po około 50 W. Dodatkowo zastosowałem tutaj takie lampy robocze, z którym zdjąłem klosze, bo za bardzo punktowo świeciły i teraz mają światło rozproszone. Dwie sztuki po 40 parę wat bodajże. I jeszcze takie lampki podłużne, które bardzo punktowo świecą i je mogłem skierować konkretnie na dane rośliny, tam gdzie światła mało docierało. W sumie oświetlenia jest około 300 W. No ale to jest i tak kropelka w morzu potrzeb. Potrzeba by było oświetlenia 3000 W, z tego co tak mniej więcej obliczyłem, żeby trochę zasymulować to, co jest teraz na zewnątrz. Dla przykładu Wam podam, że bezpośrednio pod takim 50-watowym LEDem, tutaj gdzieś mniej więcej metr niżej, mamy ilość luksów, no tak mniej więcej na poziomie 1/10 tego, co daje promieniowanie słoneczne, czyli trzeba by było 10 takich lamp, Żeby pod nimi, metr niżej, było światło o zbliżonej ilości luksów do promieniowania słonecznego, do światła słonecznego i to też w nie najbardziej słonecznym dniu roku, czyli w takim zwykłym dniu, powiedzmy sobie letnim, gdzie nie ma jakiejś tam super, super lampy. Teraz ta ilość światła, która tutaj pada na te rośliny, mniej więcej odpowiada bardzo głębokiemu cieniowi, tak jakbyście rośliny do lasu w lecie włożyli, więc tyle tego promieniowania świetlnego dociera do powierzchni liści. No jest to takie minimum, zauważyłem, że to wystarczy do zimowania, więcej już tego nie dorabiam. No i roślinki jak na razie mają się w miarę, chociaż no miałbym życzenia co do niektórych, to powiedzmy sobie obleci, zobaczymy, co będzie dalej. No i jeżeli chodzi o światło, obserwuję rośliny, jak sobie z nim radzą i na niego reagują, także w przyszłości móc to jakoś poukładać w szklarni w stosunku do dostępności światła. Zauważyłem też, że banany różnie reagują, nawet te, które stoją niemalże koło siebie. Tu mamy na przykład banana, który troszkę wyciąga liście, chociaż jeszcze tragedii nie ma, ale ten z tyłu bardziej wyciąga. A tutaj mamy banana, który robi coś przeciwnego, rozwija liść w liściu i te liście w ogóle nie mają łodyg liściowych. I tak się właśnie z bananami dzieje. Niektóre odmiany reagują w ten sposób, a drugie w inny sposób na brak światła. Zauważyłem, że właśnie akuminaty mają problem z rozwijaniem liści i rozwijają się one jako liść w liściu, ale niektóre są też optymalne i takimi optymalnymi bananami to jest ten, teraz nazwy nie pamiętam, Rosenheim bodajże, i on rośnie właśnie tak optymalnie. Tutaj zaraz obok mamy bananka, też wam nazwy nie podam, ale jest ok. I jeszcze bardzo fajnie i szybko rośnie Manzano, to jest ten Apple banan, ten, którego tu widzicie w rogu. On rośnie tak właśnie dość optymalnie, pomimo niewielkiej ilości światła. Tutaj mam banana, który dopiero w pomieszczeniu zaczął lepiej rosnąć niż nawet na zewnątrz. Jest to Gros Michael. Także widzę, że on będzie sobie chyba dobrze radził w takim troszeczkę półcieniu w szklarni, bo na zewnątrz jakoś tak karakaniasto raz rósł, a tutaj trochę ruszył. W sumie lepiej rośnie niż na zewnątrz i to jest właśnie dziwne i ciekawe. No jest mnóstwo takiej różnej drobnicy, która gdzieś tutaj jest poupychana pomiędzy, żeby to się wszystko jakoś tam pomieściło. Papaje generalnie no, nie radzą sobie najlepiej ani w szklarni, ani tutaj. Tutaj mają trochę cieplej niż w szklarni, ale są takie karakaniaste, jak widać, potraciły liście. Być może będę je ścinał i robił coś takiego, o co było tutaj robione, że było ścięcie i wypuszczał nowy, papaja wypuszczała nowy odrost. Generalnie z papai albo papajowych roślin to babako ma się świetnie i babako rośnie jak na drożdżach. One trochę odchorowało tu po przyjściu, no bo wiecie, zmiana światła. Każda roślina, zauważyłem, że zrzuca stare liście i tworzy nowe. Zrzuca te liście, które są przyzwyczajone do dużej ilości światła. Może nie każda, ale dużo roślin tak robi.
Szczególnie te rośliny, które mają liście wielkopowierzchniowe. I to samo właśnie zrobiły banany. Bardzo szybko wszystkie liście zżółkły i wypuściły nowe. No i papaje właśnie też tutaj wszystkie cierpią, lecą po kolei, te liście więdną, stare, wypuszczają nowe, takie karakaniaste. Nie za dobrze to wygląda, jeżeli chodzi o papaje, jedynie właśnie te babako ma się bardzo fajnie. No i pozostała drobnica, jakaś kawa, ananasy mają się fajnie, czekają na wiosnę z tymi owocami, które miałem wcześniej. Na razie się powstrzymały, więc bardzo dobrze, bo dobrze by były, gdyby trochę słońca załapały przy dojrzewaniu. I jest tu tak napchane, że właściwie sam nie wiem, gdzie co mam. Podlewanie, no właśnie, podlewanie jest raz w tygodniu, tylko w weekend. Muszą wszystkie rośliny wytrzymać cały tydzień. Jest to dla nich taki znak, że jest sezon zimowy, że jest mało deszczu, chociaż to troszeczkę się mija w niektórych przypadkach z logiką, bo właśnie w tych krajach, gdzie jest sezon zimowy, to właśnie w zimę pada deszcz. Ale skoro nie dostarczam im wody, to one też tak nie powinny się dobrze rozwijać i szybko. No i na tym mi też zależy, żeby ruszyły wiosną, jak dostaną wodę, dostaną nawóz i pójdą po prostu już na słońce. Czasami daję nawóz, bo jednak tu jest ciepło i temperatura mi się tu waha w granicach no czasami 20 stopni, tak jak dzisiaj jest słońce, to jest 20 stopni, ale tak powiedzmy najmniej 16, a tak średnio 17-18 stopni tutaj jest. No i nie mogę tej temperatury zbić, chociaż wolałbym, żeby było w granicach 15-16, wtedy te rośliny by tak bardzo nie rosły. Niestety, pomimo tego, że jest brak ogrzewania w obu pomieszczeniach gospodarczych, bo to są dwa obok siebie, są oddzielone od domu drzwiami, to i tak to ciepło się tu wkrada pomimo braku ogrzewania i jest tu w miarę ciepło. Ale z drugiej strony też obserwuję, jak będzie to w przypadku szklarni i wiem, że dane rośliny sobie z tym radzą, inne trochę gorzej. Jaki jest ogólny stan roślin właśnie w tej 1/3 czasu zimowania, bo mamy ten nowy rok już prawie. Passiflorka, która tutaj siedzi, trochę pożółkły liście, ale ogólnie wypuszcza mnóstwo młodych pędów, także będę musiał je pozaplatać. Listek laurowy tam gdzieś w kącie bardzo dobrze się ma. Tutaj mam Surinam Sherry, które było w szklarni i trochę upadło na kondycji, no ale to jest normalne. Trochę liści obeschło, ale teraz się jakoś wybudza i nie chciałbym, żeby zaczęło nowe pędy puszczać, bo może zakwitnąć tutaj i będzie lipa, będzie po owocach, bo pewnie właśnie w takich warunkach owoce się nie wytworzą. One już zaczęło, te drzewko już zaczęło trochę w szklarni szaleć jesienią i wydawało mu się, że jest wiosna. No papaje, kiepska forma, jakieś dwa cytrusy tu mam, które mi się nie zmieściły, no i tak sobie tu siedzą, kwitły, no bo za ciepło i z tych kwiatów po prostu się na pewno nic nie zawiąże, no bo jak się może zawiązać w takich warunkach z małą ilością światła.
Banany już pokazywałem, mają się świetnie, oprócz jednego, jeden mały bananek, który przyjechał z Wysp Kanaryjskich. On w ogóle jakoś stękał, stękał, wypuścił dwa liście, no i siedział sobie tutaj, miał takie całkiem niezłe warunki, no bo te 18 stopni to nie jest zimno, trochę jednak tu światło wpada, no i on po prostu chyba zdechł, liście zżółkłe, ja go teraz ściąłem do zera i zawiozłem go do pracy, do serwerowni, postawiłem go na serwer, tam gdzie jest 30 stopni, jak się nie wybudzi, no to będę go musiał niestety reklamować, bo z tego co widziałem nie wytworzył właściwie żadnych korzeni. I bardzo mi go szkoda, bo był bardzo drogi, jeden z najdroższych w ogóle bananów, albo i najdroższy, który tutaj mam. Jakąś kawę tutaj mam i mnóstwo ananasów jest na oknie, takich właśnie po rozet, które wysadzałem w zeszłym roku. Ananasy potrzebują około roku, żeby wydać owoc. Owoc wydają tylko raczej przy promieniach słonecznych, więc w domu jak macie ananasa, to raczej wam może nie zakwitnąć, że musi trochę światła naturalnego dostać. Mnóstwo, mnóstwo drobnicy, trochę mam papryk na przyszły rok już wysianych i te papryczki tu już czekają teraz na wiosnę. Widzę, że zaczynają kwitnąć. W takich małych doniczkach są. Jakiś cytrusik tu jeden jeszcze jest. I co tam jeszcze mamy? Kasandrę kokoinerę tutaj mam wypchniętą. Trochę pitaj gdzieś tam poutykanych. Pitai w ogóle nie podlewam, zupełnie nic, nic, zero. Totalne zero. No i tak to mniej więcej wszystko u mnie wygląda. Także tak się tutaj roślinki mają i zimują. Wszystko to, co tu jest, to się nie zmieściło w szklarni. W życiu by się nie zmieściło, bo te rośliny strasznie porosły. Właściwie jest to 100% więcej tego, co miałem w zeszłym roku, jeżeli chodzi o masę zieloną. A nie zrobiłem jakichś gigantycznych zakupów. Kupiłem tylko parę roślin. Te parę roślin, które kupiłem, to głównie maluchy i gdzieś tam bez problemu miejsce by znalazły. Po prostu wszystko tak urosło. No trochę fakt, kilka bananów doszło, no więc jest kilka tego typu bananów, takich średnich. To są z zeszłego roku. No a tak to po prostu wszystko bardzo mocno porosło i dlatego tyle miejsca to zajmuje. Także dzięki tym dodatkowym kilku metrom kwadratowym, ile to może mieć? Tak myślę, że z około 3 metry na 2 metry taka budka wewnątrz domu. Da się, da się, tylko trzeba mieć miejsce, ale da się też zrobić szklarnię w domu, dosłownie szklarnię w domu. Są szklarnie takie przymurowe, którą można dać w domu. Jeden z widzów właśnie tak zrobił i teraz właśnie załączę wam jego kawałek materiału wideo i zobaczycie, jak on to zrobił. Także wszystko się da zrobić, jak się tylko chce. No i tak to wygląda u widza. Temperatura jest w granicach 25 do 30 stopni, wilgotność prawie 90%. I to wszystko, co widzicie, znajduje się w mieszkaniu szklarni. W szklarni, która jest zamontowana w mieszkaniu, jest to szklarnia przyścienna.
O, teraz wyraźnie widać szklarnię. No i co? Da się? Da się zrobić szklarnię w domu. Są też takie mini szklarenki. Nie wiem, czy to widzieliście i to idzie kupić w marketach, bo wysyłkowo. Są to takie budy stojące. Trochę na przykładzie tego stelaża to bardzo podobnie wygląda, tylko że oczywiście listewki są pionowe, są metalowe i na środku to jest wszystko całe folią obłożone, na środku jest zamek, można sobie to otworzyć, w środku są półki i można sobie rośliny ustawiać. Zawsze te rośliny mają tam bardziej wilgotno, mam tu na myśli głównie cytrusy, bo cytrusy potrzebują wilgoci i w domu wam w okresie zimowym padają. Jeden, nawet dwóch widzów mi pisało, że zrobiło szklarnie zewnętrzne balkonowe, czyli gdzieś w bloku, na balkonie, na tarasie zrobili małą szklarenkę, taką niską, do której powkładali cytrusy, włożyli tam też mały grzejniczek, nastawili tak, żeby się 10 stopni utrzymywało. Są takie grzejniczki 400-watowe, albo można tam dogrzewać jakimiś grzałkami do gadów, które można to do piachu, na przykład do jakiejś kuwety włożyć i na tym poustawiać rośliny. Można pokombinować tak, żeby tylko temperatura była troszeczkę powyżej zera, a taka optymalna około 10 kilkunastu stopni. I wtedy właśnie w takich budkach, nawet na balkonie w bloku można sobie przetrzymywać cytrusy i one powinny przetrzymać w dobrej kondycji do wiosny. Tyle by było w dzisiejszym odcinku, bo się już trochę nagadałem. Co miałem pokazać, to pokazałem. Także dziękóweczka za oglądanie. Zapraszam oczywiście do następnych odcinków. Cześć, na razie i do następnego. Hej!